Siemandero, siemandero. Ja jestem teraz na, e, za, za kątami wrocławskimi na mopie. Mamy tu Greenwayów chyba sześć. No i mamy z drugiej strony Lidla i K F C i zobaczcie. No, także każdy będzie miał wybór, czy Lidla zahaczyć, czy zahaczyć sobie na przykład Greenwaya, no nie? No, także A C już będzie, bo tutaj A C nie ma jeszcze, niestety nie ma A C na tym Greenwayu, a teraz już będzie. Także powiem wam szczerze, nie ma się gdzie ładować i nie będzie. Po prostu dlatego nie kupujcie tych elektryków, bo to jest bez sensu. No, a ja szybkie zakupy. Proszę was bardzo. Trzeba się zdrowo odżywiać. Także to wam polecam. No, a tam macie właśnie Greenway. No, tu mamy restaurację. Tu mamy dwie ładowarki. No i właśnie szkoda, że tu nie ma A C, tylko są same C C S-y, jedno Chademo na szczęście i tam są jeszcze dwie.
Na końcu drogi skręć w lewo.
No i tam koło Lidla jeszcze będzie jedna, także zobaczcie, niedaleko wszystko mamy.
Następnie skręć w drugą przecznicę w lewo.
Kto chce, gdzie i tak dalej. A tak to ludzie panikują tymi, generalnie ci, co nie mają aut elektrycznych, to mi się wydaje więcej panikują, bo ja nie panikuję, bo po drugiej stronie A C miałem ostatnio, jak jechałem do Karpacza i jakoś dało się dojechać bez problemu.
Skręć w lewo, następnie skręć w drugą przecznicę w lewo.
Tutaj mamy jeszcze jedną ładowarkę. Znaczy nam rośnie, dopiero ona jest, widzicie, jeszcze w... przykryta plandeką jeszcze jest, ale za niedługo będzie.
pięćdziesiąt metrach skręć w lewo trzysta czterdzieści siedem księdza Jerzego Popiełuszki, następnie skręć w lewo.
Także mamy w jednym miejscu tak naprawdę no pięć ładowarek, czyli może się spokojnie chyba osiem aut ładować, bo mi się wydaje, że to są C C S-y podwójne, nie, nie jestem dokładnie pewny.